Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Cześć! Dzisiaj pokażę, w jaki sposób przygotować taki oto dżem z czarnej porzeczki. Uważam, że jest to najpyszniejszy dżem na świecie, przynajmniej według mojej opinii. Pełen witaminy C i innych witamin, które zachowuje na całą zimę. Zrobiłam takich słoiczków szesnaście. Później zresztą Wam wszystko pokażę. Jeśli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób przygotować taki pyszny dżem z czarnej porzeczki, zapraszam do oglądania. Kupiłam ponad pięć kilogramów porzeczek czarnych, z których mam zamiar zrobić dżem porzeczkowy. Ale najpierw należy porzeczki umyć i odszypułkować. Podczas mycia staram się wybierać wszelkie kawałki listków, czy nawet i żyjątka, jak na przykład ślimaczek, bo przed chwilą ślimaczka też wyłowiłam. I staram się jak najbardziej oczyszczać z takich na przykład wyschniętych porzeczek, czy zepsutych, ewentualnie jeśli coś się takiego zdarzy. A dopiero po drugim myciu będę oddzielać od szypułek. Ja używam takiego dość dużego durszlaka do odsączania. Tutaj mam te porzeczki drugi raz umyte, a tutaj będę szypułki oddzielała. Jest to najbardziej żmudna część procesu robienia dżemu porzeczkowego, czyli obieranie z szypułek. Ale już pierwszy durszlak wypełniony, można już rozpoczynać przerzucanie tego do garnka.
I można już delikatnie zacząć podgrzewać w czasie, kiedy będę obierać resztę porzeczek. To drugi durszlak już obrany, ale jeszcze troszeczkę zostało, także jeszcze chwilę muszę podłubać. Aby zachować jak najwięcej witamin z porzeczek, a porzeczki są, jak wiadomo, najlepszym źródłem witaminy C, używam dżemiksu. Jest ich pięć po pięć kilogramów. Mam owoców, ale w tym stężeniu najmniejszym cukru, czyli trzy części, trzy, trzy do jeden, tak? Czyli jeden kilogram owoców i trzysta trzydzieści gram cukru. Dżemy tradycyjne, wiadomo, są pyszne i wymagają dłuższego gotowania, ale jednak, jak myślę, składników mineralnych i witamin jest tam znacznie mniej niż w takim dżemie właśnie z dżemiksem. Dlatego też robię no, troszeczkę z dodatkiem sztucznych różnych rzeczy, ale jednak stawiam na zachowanie witamin. Wsypujemy dżemiksy, mieszamy i doprowadzamy powoli do wrzenia, a w tym czasie przygotowujemy słoiczki. Odmierzamy właściwą ilość cukru. U mnie to będzie około tysiąc siedemset gram, troszeczkę mniej. Tutaj mamy kilogram. Jeszcze siedemset gram.
Moje porzeczki już zaczynają wrzeć, dlatego można teraz już wsypywać cukier i znowu doprowadzić do wrzenia. Gdy na wierzchu naszego garnka pojawia się pianka, to znaczy, że powoli już osiąga odpowiednią temperaturę. Ja będę nalewała do słoików, które ustawiam sobie w zlewie, takim garneczkiem. To będzie wygodniejsze niż lać całym garnkiem. Zresztą byłoby to raczej niemożliwe, gdybym lała takim pełnym garnkiem. Wystarczy pięć minut potrzymać wieczkiem do dołu, żeby wszystkie bakterie, które mogłyby się zachować po myciu i wyparzaniu słoiczków, żeby zginęły. Później odwracamy i pozostawiamy do wystygnięcia. Tak wygląda nasz dżemik po wystudzeniu. Konsystencja jest idealna, jak widać. Jest delikatnie zżelowany, ale gęsty. Zaraz spróbuję. Chwila prawdy. Mm. Super. Kwaśny lekko, słodko-kwaśny, ale pyszny. Ja bardzo lubię takie kwaśne smaki. Idealny. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi bardziej słodki dżem, to jak najbardziej może więcej cukru dodać, ale jak na moje smaki jest idealny. Z tą małą ilością cukru. Pyszny. Dżem już gotowy. Jak widzieliście, nie kosztowało to dużo czasu. No chyba że odszypułkowywanie e, porzeczek, no to trochę pracy kosztuje. Ale myślę, że warto dla tak pysznego dżemu, e, który nadaje się zarówno do przekładania tortów, e, czy do innych ciast, e, również na kanapki. Jest wyśmienity. E, kanapka na przykład z tym dżemem i z twarogiem jest super.
Jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę, nie zapomnij subskrybować, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!